Bez potwierdzenia to ty nie możesz zostawić.
Bez potwierdzenia, no nie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie, to musi być podpisane, odebrane.
Musi być.
Jest burmistrz Gronicz?
Nie ma w delegacji, jest pan burmistrz.
Przepraszam, mogę zająć panu chwilkę?
A w jakiej sprawie?
Łamania przepisów prawa.
A to nie ja jestem od łamania przepisów.
Przede wszystkim pan. Przepraszam za wtargnięcie.
Czym mogę panu służyć?
Zgłosiłem. To jest wydruk z dnia dzisiejszego z godziny 12:32 z dziennika z info.pl.
Tak.
Jak widać, ma on numer ISSN przyznany. Codziennie jest nowy numer tego dziennika. Jak widać, jest tu zamieszczony program wyborczy burmistrza. Chciałbym uzyskać odpowiedź na pytanie, dlaczego od 4 lat burmistrz Gronicz prowadzi agitację wyborczą za pośrednictwem dziennika z info.pl.
A czego dotyczy agitacja wyborcza?
Propagowania na przykład programu wyborczego.
Ale przy jakiej okazji, nie rozumiem.
Przy okazji wyborów.
A kiedy są wybory jakieś?
No, burmistrz nie sprzątnął i cały czas publikuje w każdym kolejnym wydaniu dziennika z info.pl, który ma numer ISSN przyznany przez sąd.
Proszę pana, proszę zwrócić się z tym pytaniem ewentualnie do pana burmistrza, ewentualnie do ZINFO czy czegoś tam jeszcze. Ja panu nie potrafię odpowiedzieć na pytania, które nie należą do moich kompetencji. Jeżeli ma pan jakieś wątpliwości i mówi pan o tym, że ktoś łamie prawo, proszę zgłosić się do właściwych organów.
To
Państwowa Komisja Wyborcza, prokuratura, policja,
chciałbym pana poinformować o pana obowiązkach usunięcia wszelkich materiałów wyborczych, jeżeli nie zostały.
które znajdują się na ulicach, na słupach ogłoszeniowych i tak dalej. Proszę pana, nie wiem, o czym pan mówi.
Przede wszystkim, a tam jest też inny przepis, który mówi o tym,
Nachodzi pan urząd systematycznie, zmuszając nas do zajmowania się sprawami, które nie należą do naszych kompetencji.
tak? Istotnymi.
Po raz kolejny, panie Krzeszowski, informuję pana, że jeżeli ktoś łamie prawo i pan ma taką wiedzę, to powinien pan się zgłosić do prokuratury, a jeżeli to dotyczy wyborów, do Państwowej Komisji Wyborczej.
Bo wie pan, ja chciałbym wystartować w wyborach, tylko czuję, że moje szanse są nierówne, ponieważ między innymi również i pan prowadzi tą agitację wyborczą i
Bardzo proszę, proszę startować. Proszę wystartować. Nie prowadzę, proszę pana, żadnej agitacji wyborczej, nie zajmuję się wyborami, a pan utrudnia mi pracę w Urzędzie Miasta.
to dlaczego? To dlaczego każdego...
Czy pan ma jakieś sprawy związane z miastem i z moimi kompetencjami?
No to dlaczego codziennie? No z miastem, z pana kompetencjami.
To nie są, proszę pana, sprawy związane z moimi kompetencjami.
Czyli pan to prywatnie robi, czy jako urząd miasta?
Nic nie robię, co by pana mogło w tym zakresie interesować.
No interesuje mnie to.
I proszę przestać mnie nagrywać, bo sobie tego nie życzę.
Jest pan w pracy.
Nie życzę sobie, żeby pan mnie nagrywał, a tym bardziej nie życzę sobie, żeby pan publikował mój wizerunek.
Ponieważ to, co pan robi, nie jest związane z moimi obowiązkami.
Ale jest pan...
To, że ja jestem w pracy, to nie znaczy, że pan może sobie robić z moim wizerunkiem, co się panu podoba. I prosiłbym pana, żeby pan opuścił mój gabinet, ponieważ utrudnia mi pan wykonywanie obowiązków służbowych. Po raz kolejny.
A ja pana po raz kolejny informuję, że umowa kupna-sprzedaży domeny zinfo.pl stała się wolna.
Nie wiem, o czym pan mówi, nie wiem, kto kupował, nie wiem, kto kupował, kto sprzedawał, nie publikuję tam żadnych danych i tyle.
Nie wyrażam zgody, ale pan nie...
Jeżeli pan uważa...
Proszę nakazać człowiekowi, który bezprawnie nią zarządza, usunąć herb miasta z tej strony.
Panie Wojtku, niech pan to wyłączy.
Nie. Bo ten pan prowadzi od 4 lat kampanię wyborczą.
Niech pan to wyłączy. Ale chodźmy, chodźmy na Panie Wojtku.
Nie, nie, proszę pana. Po prostu szanujmy wyborców, szanujmy mieszkańców miasta. Po prostu jeżeli ci ludzie nie potrafią usunąć agitacji wyborczej, nie wiem, co pan na przykład myśli o tym, że burmistrz od 3 lat prowadzi agitację wyborczą, chociaż powinien skasować materiały z portalu zinfo.pl. No po prostu jakiś... Widzi pan, ludzie są zastraszeni.
Chodźmy na.
Terror w mieście.
Czemu to robię?
No terror. Więc ja tam wrócę i uzyskam informację od wiceburmistrza.
Poproś pana, który jest umówiony z
Czyli no niestety.